Dzień dobry Państwu, nazywam się Jerzy Baranowski, reprezentuję firmę EuroLinux. Jesteśmy firmą stricte open source'ową. Zajmujemy się produktami, które są potrzebne praktycznie w każdej organizacji, większej organizacji. Jesteśmy polskim producentem oprogramowania. W dniu dzisiejszym będę mówił króciutko o kilku produktach naszej firmy, natomiast zwrócę uwagę na jeden z produktów, który jest związany właśnie z tematem naszego spotkania oraz całej konferencji, czyli z bezpieczeństwem. A tutaj mamy taki bardzo ciekawy fragment z Ewangelii Świętego Jana związany z tym, że jak ważne jest to, żebyśmy widzieli, co chcemy robić. Będzie o jak ważna jest informacja, a szczególnie jej wizualizacja. Firma EuroLinux gromadzi w sobie prawie 20 lat doświadczenia związanego z open source'em, z komercyjnym open source'em. Nie będziemy się rozwodzić na ten temat dzisiaj, natomiast specjalizujemy się w tworzeniu oprogramowania, które jest powyżej tak zwanej blachy i poniżej aplikacji. W naszej ofercie jest 6 produktów, mianowicie system operacyjny EuroLinux, EuroManager, system do zarządzania Linuksami, EuroDB, Postgres na sterydach obudowany szeregiem narzędzi, EuroAP, platforma serwer aplikacji Java, EuroWS to jest taki serwer serwletów, czyli też jakiś element middleware'u, oraz EuroLog, system do kolekcji, parsowania, analizy logów. Produkty te tworzą pewien spójny stos. Tak jak mówiłem, jest to stos, który znajduje się powyżej blachy, a poniżej aplikacji i jest to stos z jednym wspólnym miejscem wsparcia. Produkty, które tworzymy, my nie są produktami odkrywczymi, to znaczy nie wymyślamy koła na nowo, dlatego że koło zostało już jakiś czas temu wymyślone, podobnie proch, natomiast wymyślamy rzeczy, odtwarzamy rzeczy w sposób lepszy, niż one pierwotnie są tworzone. Jeśli chodzi o system EuroLinux, jest to po prostu klon Red Hata. Jest to system w pełni zgodny z systemem operacyjnym Red Hat, ponieważ powstaje z tego samego kodu źródłowego. W związku z tym jest takim samym systemem jak CentOS, jak Oracle Linux, jak Scientific Linux.
i inne, te, które pochodzą z tego wspólnego kodu. Różnica między systemami EuroLinux a Red Hat sprowadza się do dwóch elementów. Pierwszym elementem to są inne pliki związane z logo i nazwą, a drugi element, który jest zmieniony, to są pliki, które odwołują się do repozytorium, czyli miejsca, w którym są umieszczone poprawki. W przypadku Red Hata są to repozytoria Red Hatowe, Oracla Oraclowe, w naszym przypadku są to Eurolinuxowe. Wyróżnikami naszej oferty po pierwsze jest prostota. Cały system licencyjny, system doboru produktów jest niezwykle uproszczony i de facto są dwa produkty. Jeden to jest produkt na fizyczny serwer, drugi produkt to jest 10 serwerów wirtualnych. I na tym zaczyna się i kończy cały system podziału produktów. Rzeczą istotną to jest to, że w naszych ofertach nie ma żadnych pułapek jakichś zastawionych czy innych rzeczy, które na przykład mogą powodować w łatwy sposób non-compliance. Bardzo wartościową rzeczą w przypadku Eurolinuxa jest to, że wszystkie dodatki, które w przypadku innych vendorów są płatne, w naszym przypadku są w cenie podstawowej. W szczególności dotyczy to load balancera, systemu plików i proszę zwrócić uwagę na ten ostatni moduł Smart Management. Do niego jeszcze wrócimy podczas naszej prezentacji. W przypadku, ponieważ system EuroLinux opiera się o ten sam kod źródłowy i zawiera te same pliki, to jest w pełni zgodny z innymi systemami, na przykład z systemem Red Hat. Często pojawia się pytanie, jak wygląda proces supportowania Red Hata za pomocą wsparcia Eurolinuxa. Mianowicie przełączenie takiego wsparcia nie wymaga ani specjalnych jakichś zabiegów, w szczególności instalacji, reinstalacji, deinstalacji czy jakichś innych, czy migracji. Sprowadza się to dwóch bardzo prostych operacji. Po pierwsze uruchomienia prostego skryptu, który jest czytelny dla każdego użytkownika, administratora Linuxowego, który przełącza repozytorium, czyli wskazuje nowe miejsce, skąd będą pobierane poprawki, a drugi element to przy pierwszym uruchomieniu zaakceptowaniu nowego klucza, nowego podpisu, jeśli chodzi o pliki. Sam system po rejestracji pozostaje bez zmian, łącznie z nazwą. Tą nazwę oczywiście można zmienić, jeżeli ktoś bardzo chce, doinstalowując odpowiednią paczkę i od tego momentu jest wsparcie ze strony firmy EuroLinux. Przewagą kolejną to są przewagi cenowe. Tutaj te kolumny, które Państwo u góry widzą, oznaczają zmianę ceny w przypadku, kiedy kupujemy większą ilość subskrypcji, następują automatyczne rabaty i co bardzo istotne, tak jak wspominałem, nasze systemy tutaj wyceniane to są systemy kompletne, czyli z tymi dodatkami. W przypadku systemów Red Hata są to systemy w wersji podstawowej.
Podobnie różnica dobrze kształtuje się w przypadku systemów wirtualnych. Dodatkowo do każdych 50 subskrypcji firma EuroLinux dodaje w cenie jeden dzień architekta dla Państwa dyspozycji. Jak wyglądają te różnice w przypadku, gdy patrzymy graficznie? Mianowicie, proszę Państwa, tu mamy 2 CPU, ta różnica widać, ona jest mniej więcej około 50%, natomiast w przypadku Red Hata, jeżeli przybywa nam CPU, cena rośnie, w naszym przypadku nie ma takiej potrzeby. Kolejny slajd, tak wyglądają pełne systemy, czyli razem z tymi wszystkimi dodatkami, jak dołożymy do Red Hata wszystkie te dodatki, no to te różnice się robią znaczące. Jeżeli ktoś z Państwa korzysta z systemów Red Hata u siebie w firmie i uważacie, że jest to jakiś tam problem ze względu na budżety, polecamy, żeby zwrócić na nas uwagę. Głównym produktem, o którym chciałem dzisiaj chwilę porozmawiać i Państwu tak naprawdę pokazać, to jest EuroMan albo EuroManager. To jest produkt opracowany przez nas. Jest to produkt, który pozwala nam zobaczyć, co się dzieje w naszej infrastrukturze. A mianowicie, jaki jest w tej chwili jeden z największych problemów, zresztą problemów związanych z bezpieczeństwem. W organizacjach, w firmach w tej chwili są setki i tysiące serwerów linuxowych. A systemy te linuxowe, one żyją. Żyją, to znaczy każdego dnia pojawiają się do nich poprawki. Rozmawiałem tutaj z kolegami z ZUS-u, którzy zajmują się bezpieczeństwem i między innymi rozmawialiśmy o tym, że ważne jest, żeby móc wiedzieć, w jakim stanie są nasze maszyny. Problem pojawia się wtedy, kiedy tych maszyn mamy wiele, one żyją. No i teraz pytanie bardzo proste. Ile jeden administrator może, że tak powiem, iloma maszynami może zarządzać efektywnie? Powiedzmy 10. Mało tego, sprawdzanie, jakie są poprawki, no trzeba to w jakiś sposób pamiętać, trzeba się logować i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście, jeżeli mamy 1000 takich serwerów, no to nikt nie ma takiej ilości administratorów, żeby w tym efektywnie zarządzać. W związku z tym w większości przypadków różne poważne organizacje poruszają się w ciemności. I to jest właśnie nawiązanie do tego tematu, o którym mówimy. Wiemy, że mamy maszyn dużo, Nie wiemy, w jakim są stanie, nie wiemy, jak nimi zarządzać, wiemy, że jesteśmy w fazie metastabilnej. Z drugiej strony te same organizacje w tym czasie płacą bardzo duże pieniądze związane z bezpieczeństwem, prawda? Wkładają pieniądze na firewall, na inne rzeczy, a jednocześnie mają dziurawe systemy, ponieważ nie potrafią nimi zarządzać. Otóż EuroManager jest rozwiązaniem, które potrafi w sposób bardzo prosty i przyjazny zobaczyć, które maszyny w jakim są stanie. Proszę zobaczyć, po zalogowaniu się do EuroManagera, tutaj mamy legendę po prawej stronie, bardzo przyjazną, oczywistą, po lewej stronie, albo system jest OK, albo jest ostrzeżenie. Ostrzeżenie oznacza, że są aktualizacje do tego systemu, natomiast nie ma aktualizacji krytycznych, czyli system nie jest dziurawy. Albo mamy sytuację taką jak tutaj, mianowicie mamy wykrzyknik, to znaczy, że są poprawki związane z bezpieczeństwem. I niezależnie od tego, czy takich systemów mamy 10, 100 czy 1000, bardzo szybko możemy wynajdować systemy, które właśnie wymagają naszej interwencji. <clears throat> A jeżeli klikniemy sobie na dane poprawki, to możemy zobaczyć, jakich plików dotyczą i na ile one są ważne, prawda? Czy są to na niskim poziomie te błędy bezpieczeństwa, czy na wyższym, czy na przykład tak jak tutaj z kolei mamy informację, że jest naprawiany jakiś bug, czyli jakiś błąd, ale ten błąd nie ma wpływu bezpośrednio na bezpieczeństwo. Jak klikniemy sobie na <clears throat> dany plik, no to mamy zarówno skrócony opis, on czasami jest dużo szerszy, czego dotyczy błąd, natomiast mamy też dostęp do tak zwanych CVE, czyli bardzo szczegółowych opisów związanych z błędem. Te CVE o tyle są istotne, że w wielu organizacjach, które są audytowane, to błędy właśnie po tych numerach powinny być poprawiane. A wróćmy do naszego systemu. Op. Proszę zwrócić uwagę, że nie znam ani hasła, ani loginu. Znaczy, no login tam pewnie można sobie domyślić, ale nie znam hasła do tej maszyny. Natomiast mogę wskazać, żeby te poprawki zaaplikować. Trach, i jeszcze będzie potwierdzenie. Tu możemy sobie ustawić na przykład godzinę, kiedy chcemy, żeby dana operacja została wykonana. Zatwierdzamy. Pojawiła nam się i tutaj nowa ikona. I jak wrócimy do systemów, proszę zwrócić uwagę, że tutaj też mamy taką ikonę. Ta ikona oznacza, że jeśli chodzi o tą maszynę, są jakieś operacje, które są odłożone w czasie. Nie wymaga to jakiejś specjalnej wiedzy, żeby maszynami brać i zarządzać. Żeby maszyna pojawiła się Na tej liście. Ona po instalacji musi zostać zarejestrowana. To jest typowa operacja, którą wykonuje się, czyli trzeba podać login i hasło do portalu. W przypadku Red Hata jest dokładnie tak samo i przy okazji można nadać nazwę jakąś maszynie. Te nazwy później tutaj są reprezentowane, je oczywiście można później wziąć i zmienić. Innymi ciekawymi <clears throat> funkcjami EuroManagera jest możliwość grupowania systemów. Mianowicie można stworzyć grupy systemów i wówczas całą grupą można zarządzać tak jak pojedynczymi maszynami. Czyli możemy mieć grupę serwerów webowych, bazodanowych, testowych, aplikacyjnych, różnych. Co jeszcze bardziej ułatwia nam proces zarządzania. Kolejna funkcjonalność: zarządzanie użytkownikami. Mianowicie użytkowników, czyli administratorów de facto nie tylko można dodawać, ale bardzo istotne, można nadawać im różne uprawnienia. Proszę zwrócić uwagę, że na przykład możemy stworzyć własny kanał w tym systemie, czyli w tym kanale możemy trzymać nasze własne jakieś tam rozwiązania oparte o RPM-y i za pomocą tej jednej centralnej konsoli możemy aktualizować te systemy znowu na dziesiątkach, setkach czy tysiącach maszyn. Podobnie można zostać administratorem przydzielonym do jakiejś grupy, administratorem, który ma możliwość tylko obserwacji, czyli monitoring. W związku z tym dla szefa to jest bardzo wygodna sytuacja, ponieważ może sam, nawet nie pracując, ale może obserwować pracę swoich podwładnych. Podobnie jak tutaj rozmawialiśmy z kolegami, te rozwiązanie świetnie pomaga w sytuacji, kiedy odchodzą nam administratorzy. Są ludzie, którzy zajmowali się maszynami i odchodzą i dzięki temu możemy szybko zobaczyć, jakie maszyny mieli, którymi się zajmowali i ktoś inny może przejąć ich obowiązki. Na koniec o jeszcze jednej niezwykle ciekawej funkcjonalności, mianowicie audyty skapowe. Audyt skapowy to jest taki audyt, część osób, które tutaj jest na sali, szczególnie na przykład z sektora finansowego, doskonale wie, że ich systemy są poddawane, powinny być poddawane, a szczególnie jak jest taka organizacja KNF, która tutaj czasami przychodzi i też ma wykłady na Gigaconie, przychodzi do nich, to na przykład właśnie pyta, jak są audytowane systemy. Przeprowadzenie audytu jednego systemu jest bardzo czasochłonne i trudne. Dlaczego? Dlatego, że w przypadku systemu Linuxowego jest w zależności, prawda, od tego, jaki sobie tam wybierzemy model, może być na przykład około 1500 reguł do sprawdzenia, czy maszyna jest dobrze skonfigurowana. Dla administratora no to jest rzecz trudna do realizacji, natomiast jeżeli robi to automat, no to po pierwsze on się nie pomyli, zrobi to dużo szybciej, dokładniej i tak dalej, i tak dalej.
Wróćmy do naszej prezentacji, ponieważ czas powoli się kończy. Jak ktoś z Państwa będzie zainteresowany szczegółami związanymi z tym produktem, oczywiście bardzo serdecznie zapraszamy na nasze stoisko. Natomiast króciutko jeszcze o naszych innych produktach. Wiele osób z Państwa na pewno wykorzystuje w swojej organizacji system Postgresa, bazę danych Postgresa. Jeżeli Państwo macie u siebie taki produkt, zachęcamy do odwiedzenia naszego stoiska, dlatego że mamy świetne rozwiązanie, które w sposób znakomity pozwala, ulepsza pracę tych osób, które korzystają właśnie z rozwiązań postgresowych. Na temat Postgresa nie będziemy specjalnie się rozwijać, bo to jest, proszę wierzyć, świetna baza, świetnie się sprawdza. Natomiast jeżeli jakieś rozwiązanie oparte o Postgresa działa niewydajnie, to przyczyny, proszę wierzyć nam, leżą poza Postgresem. Albo jest źle zaprojektowana, albo jest źle skonfigurowana, a to co najczęściej po prostu aplikacja jest źle napisana. <laughs> I w związku z tym my potrafimy, jako specjaliści od bazy danych, wspomóc także proces developmentu, pokazując, jakie błędy zostały zrobione przy aplikacji. Mamy tutaj sukcesy bardzo duże. Widzieliście Państwo gdzieś fragment referencji z Warty, która, a propos też firma ubezpieczeniowa, która korzysta z naszego rozwiązania. EuroDB to jest szereg elementów, Postgres, do którego wszyscy mają dostęp i szereg dodatkowych modułów. Moduł replikacji logicznej, moduł migracji danych, moduł analizy logów, moduł backupu i recovery, moduł generowania danych losowych, analizy statystyk graficznych, świetny moduł szyfrowania danych, a propos RODO i uwaga, najnowszy moduł związany z modelowaniem danych. Wszystko to razem z naszym instalatorem po testach zgodności, ze wsparciem w języku polskim i tak powstaje produkt, który nazywa się EuroDB. Króciutko o najnowszym module, który się pojawił w ramach EuroDB, mianowicie EuroModeler. To jest produkt, który pozwala na w trybie graficznym modelowanie zależności, jeśli chodzi o bazę, i to wszystko jest przepisywane na kod, prawidłowy kod. To jest pierwszy model zastosowania. Drugi przypadek zastosowania to jest wtedy, kiedy dostajemy bazę, Postgresową i można wczytać ją właśnie do Euromodelera i zobaczyć w trybie graficznym, jak wyglądają zależności, też czy czegoś nie brakuje. Trzeci przypadek użycia tego modułu, mianowicie można dokonać porównania dwóch baz i za pomocą tego narzędzia w trybie graficznym wyłapać różnice. Osoby zainteresowane zapraszamy na naszego stoiska. Za każdym razem model nasz jest przyjazny, prosty, też chętnie na ten temat powiemy. Jedno zdanie na temat EuroAP. EuroAP to jest skompilowany przez nas JBoss. Jeżeli ktoś potrzebuje middleware'u, taniego middleware'u, pewnego middleware'u stabilnego, mamy taki produkt. Open source to jest wsparcie. Oprócz samych produktów dostarczamy wsparcie w języku polskim, także z możliwością wsparcia na miejscu. Jeśli chodzi o poziomy wsparcia, to te poziomy wsparcia mamy, tak jak w większości firm, trzy podstawowe. Także my oferujemy usługi dodatkowe. To są różnice między klasycznym podejściem ze strony rynku, a podejściem, które my oferujemy. Mianowicie w naszym przypadku jesteśmy znacznie bliżej klienta. Między innymi objawia się to tym, że nasi klienci otrzymują także numery telefonów bezpośrednio do inżynierów, tak żeby pomijać te takie standardowe sposoby dotarcia przez portal czy przez dedykowany numer telefonu, który jest w firmie, tylko bezpośrednio można dzwonić do naszych inżynierów i architektów. Pierwsza linia wsparcia, czyli ta najgorsza, automaty, czyli potwierdzamy, że dostaliśmy, czy przeczytałeś instrukcję, czy zupdate'owałeś system. W naszym przypadku to jest bardzo mocno uproszczone. Proszę Państwa, woda, woda, to jest nasze motto, woda. Niektórzy z Państwa już widzieli, jak ja to pokazywałem. Dzisiaj obiecałem, że nie będę przedłużał za bardzo. To jest woda Perrier. Ona kosztuje około 6 zł. W niektórych sklepach można ją kupić. Jak ktoś kupi, no to pieniądze wyjadą w świat, do Francji czy gdzieś tam. To jest Cisowianka. Od czasu do czasu częstujemy tą wodą, prosimy, żeby ocenić, która jest smaczniejsza, czy któraś jest lepsza. Zawsze jest, że nie ma różnicy. W związku z tym zachęcamy Państwa do korzystania z polskich produktów, dlatego że jeżeli zamiast wyjazdu pieniędzy do Stanów, pięknego kraju, to te pieniądze zostają w Polsce i zasilają polski system podatkowy. Mamy pracę dla informatyków z Polski. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Serdecznie zapraszam na nasze stoisko. Zachęcam do wypełnienia ankiety, którą Państwo macie. Osoby, które wypełnią ankietę, czekają na Państwa. Myślę, że fajne, miłe upominki i filmy EuroLinux. Dziękuję uprzejmie.